Hej, z tej strony itesim i witam was w pierwszym odcineczku z Ferajny na tym kanale! Przepraszam, wiem, że długo mnie nie było, ale wiecie, maturki mam cały czas. Właściwie dzisiaj mamy 24, więc dokładnie za 2 dni będę odbierał swoje świadectwo szkolne i będę mógł pisać już matury. Więc przepraszam za to, że mnie nie było, ale postaram się, żeby po maturach, a także w czasie matur, pojawiały się już filmy ze mną normalnie. Więc pewnie jak niektórzy z was wiedzą, dostałem się na ferajnę. Zresztą pewnie już to wyczytaliście z tytułu odcinka. I tak, nie mylicie się, buduję McDonalda. To jest tak mega pomysł. Myślę, że to mi zapewni dość dobry przychód na ferajnie. Jeśli nie wiecie, czym jest ferajna, to zapraszam was na kanał oczywiście Dealerka, czy nawet obecnego... Oj, nie ma, wyszedł. Przed chwilą był właśnie Tritsusa, czy innych youtuberów, z którymi też odcinki się będą pojawiać, ale to jest taki odcinek wprowadzający. Więc, jeśli oglądaliście live'y i byliście z tymi wszystkim na bieżąco, wiecie, że buduję właśnie McDonalda. I w dzisiejszym odcinku chciałbym go skończyć. Tylko wiecie co? Nie wiem, gdzie schowałem itemy, żeby... O, tutaj są. Żebyśmy go mogli wykończyć. Ogólnie będziemy potrzebowali trochę miejsca na podłogę oraz... No chyba wszystko. Dobra. Mam wszystkie bloki. Ogólnie mamy szkło, mamy szkło. Dobrze, więc zastanówmy się w ogóle, jak ma to wyglądać. Widzę, że u góry mamy takie obkorowane drewno, więc na dole wypadałoby zrobić coś podobnego. Poczekajcie, sprawdzimy, czy mam tyle drewna. Bo chcę, żeby to też było w miarę oszczędne, żebym tyle nie musiał wydawać. Niestety chyba tyle drewna nie mam. No to nic, poradzimy sobie z deskami. Myślę, że to nie będzie żaden kłopot, tym bardziej, że tutaj są deskowane schody. Dobra, więc wypełnimy wszystko, jak leci, jasnymi deskami. Tutaj. Hop, hop, hop. Da, zniszczmy te pochodnie, bo żeby to nam nie przeszkadzało. A, i ogólnie śmiało, jeśli chcecie, to piszcie śmiało, czy chcecie właśnie więcej odcinków z Ferajny, ponieważ no jestem bardzo ciekawy, jak się ta seria przyjmie u nas na kanale, ponieważ no z reguły no takich serii u nas nie było. I jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy, jak to może wyjść, czy wam się to będzie przede wszystkim podobać. A, i piszcie śmiało, jeśli chcecie też zobaczyć żelaznego na ferajnę. Nie. Myślę, że żelazny w najbliższym czasie się powinien pojawić, bo już gadałem o tym z dealerem. Tylko jeszcze chwilę musi po prostu zaczekać, żeby była jego kolej, żeby nie było takiego wielkiego zamieszania na ferajnie. O, dobra, skończyło mi się drewno, skoczmy jeszcze. Gdzieś tutaj powinno być. No i... Ej, mam tyle drewna, że w sumie mogłem z obkorowanego robić. No dobra. Będzie z desek podłoga, nic się nie stanie, nie? Nikt przez to nie zachoruje. Wypełnimy tutaj wszystko.
I dobra. Oczywiście, jeśli chcecie, to myślę, że live'y z Ferajny będą zazwyczaj, czy inaczej, będę się je starał robić po dealerze, czyli o godzinie 10 rano, więc jeśli macie chęć, to wbijajcie śmiało. A, i pilnujcie, żeby kliknąć ten dzwoneczek, ponieważ no, mówię, no live'y niby mówię, że będą robione o godzinie 10, aczkolwiek no nie mogę wam tego obiecać, więc śmiało właśnie klikajcie jak się mówi, klikajcie dzwoneczek, tak, dzwoneczek, ponieważ no to wam zapewni, że będziecie na bieżąco ze wszystkimi moimi materiałami, właściwie naszymi, bo to razem kanał prowadzony z Żelaznym. Dobra, wypełnimy tutaj, zobaczcie, tą powierzchnię stone'em, ponieważ w tych miejscach będą okna, tak, okna. Poczekajcie. No na razie to wygląda całkiem spoko, wypełnijmy to szybami, tak jak to powinno być wypełnione. O, no dobrze, myślałem, że coś popsułem. Oj, zabrakło chyba. A tu będzie wejście, dobra, więc wejście musi być trochę inaczej zrobione. Właśnie się zastanawiam jak. Bo to są nieparzyste liczby. Hop, hop. I ile nam... O, i akurat nam styknie na styk stone'a, spoko. O, już widzę, że zniszczyłem w złym miejscu, położyłem ten. Ogólnie śmiało, że też możecie pisać w swoje pomysły, co mógłbym ja wybudować na Ferajnie. Bo ogólnie, no wiecie, no niby mam coś zaplanowane, parę nowych budowli, aczkolwiek jestem otwarty na wasze propozycje, więc jeśli macie jakieś fajne pomysły, co można by było zrobić na Ferajnie, a przede wszystkim co by było użytecznego i można by było tutaj zrobić, to śmiało piszcie, ja raczej się nie będę... Ojojoj, zabraknie mi. Bronił. Dobra, więc na razie to wygląda tak. Zobaczymy, jak to wygląda z zewnątrz. Z zewnątrz to wygląda... Spoko, nie najgorzej, nie najgorzej. Czekajcie, ale oblećmy go jeszcze dookoła, żeby wam pokazać, jak to mniej więcej będzie zaplanowane. Dość płasko, przydałoby się jeszcze trochę nieco zróżnicowania, ale to za chwilę z tym powalczymy. Dobra, teraz tak. Trzeba zaplanować miejsce, gdzie jest kuchnia. Ogólnie tu są schody, więc myślałem, żeby gdzieś w tym miejscu odgrodzić to jakoś i zrobić kuchnię, tak. Tylko że ciężko mi to będzie zrobić, ponieważ chciałbym też zrobić, żeby tu było dojście z tej strony, zobaczcie, z tej strony do schodów. I dlatego myślę, że może pociśniemy tą kuchnię bardziej z tej strony. Tak, myślę, że to będzie wtedy dużo lepiej wyglądać. Zresztą na kuchni nie potrzebujemy dużo miejsca chyba, nie? O, ej lol, mam osła. O, ma siodło. XD, poczekajcie, poczekajcie, ja tylko to sprawdzę. Oj, sorry, nie te drzwi, zapomniałem. Co? What? Osioł? Ej, można nim jeździć? LOL, ała! XD! Ej, dobra, to ja już go sobie tutaj zaklepię. Osioł mi się przyda, <laughs> nie powiem. Dobra, ale wracając. Chciałem budować kuchnię. Kuchnia właśnie jest problematycznym miejscem, ponieważ no wypadałoby ją zbudować tak, żeby jej nie było widać.
A z drugiej strony nie może zajmować za dużo miejsca, więc albo ją walniemy tutaj, tak żeby jakoś przed tymi schodami. Tu ją jakoś domkniemy. No nie za bardzo, kurde, nie za bardzo. Ej, wiecie co, mam teraz mały dylemat, bo nie wiem, jak zrobić kuchnię. Tutaj tą McDonaldową. Nie, no dobra. Myślę, że obejdziemy się bez kuchni, wiecie? Jednak. Myślę, że to będzie jednak taki udawany McDonald's. Bo naprawdę nie mam pomysłu kompletnie, gdzie ją można by było wstawić. Więc walniemy po prostu tutaj taką długą kasę. Hops. Tam walniemy automaty. A jak teraz zbudować automaty? To jest ciekawe. Myślę, że można zrobić to, tutaj użyć raz, dwa, trzy, cztery szarego i żeby to wyglądało tak, wiecie, jak jakaś maszyneria. Teraz tak, polećmy może po piecyki, bo tam widziałem, że mamy dużo piecyków, więc spoko by było, jakbyśmy tak z dwa umieścili tam dla ozdoby. Myślę, że się będą komponować. Co jeszcze? O, dobra, to będzie krajalnica do burgerów, czy coś w tym stylu, spoko. Myślę, że to nie będzie odstraszać klientów, bo trochę strasznie ta piła wygląda. I umieśćmy to na przykład tutaj. O, no znowu deszcz pada, masakra. W Ryan to cały czas leje i leje. Możecie mi wiedzieć, no co dobra, coś takiego. Myślę, że to wygląda w miarę w porządku. Nie jest najgorzej. Nie, to już trzeba zniszczyć. Ale przydałoby się jeszcze tu jakieś takie... Jakieś ozdoby, żeby to wyglądało jakoś tak, wiecie, bardziej profesjonalnie. Nie wiem, może crafting, czekajcie, wybudujmy. Craftingi może wkopmy tutaj w ziemię, żeby był tutaj panel. I ogólnie teraz tak, skoro mamy craftingi, to skraftujmy półpłytki. Hops, coś takiego. O, żeby był taki wywijaz śmieszny. Ha, ha, ha. Myślę, że to będzie spoko wyglądać. Teraz czekajcie, jeszcze przydałoby się stone. Czy mamy stone? Bo to jest bardzo ważne. Chciałbym zrobić stone'owe walle, które teraz da się robić w tej wersji, bo nie wiem, czy wiecie, ale jest taka możliwość. I chciałem sprawdzić, czy można też zrobić płotki z konkretów. Nie, z konkretów się nie da zrobić płotków, a szkoda. Więc szukamy tutaj stone'a. Mamy stone'a, mamy andezyt. Andezyt myślę, że też się nada. O, albo z tego obrukowanego stone'a. Zobaczymy, czy się da. No nie da się, kurde. Co jest? Naprawdę nie mamy stone'a? No i masakra, tak mi wyszło moje przygotowanie do odcinka. A wszystko wyszło. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. No dobra. Mówi się trudno i płynie się dalej. Więc tak, spróbujmy może przekroić andezyt. Myślę, że mamy takie opcje, super. Weźmy sobie tak, nie wiem, tak z, nie wiem, z 6. Znaczy... O, ulu, jaki śmieszny dźwięk. <laughs> Dobra, więc wybudujemy tutaj raz, dwa, trzy.
Da, to jest spoko. Teraz tutaj. Raz, dwa, trzy. No i wygląda to wtedy dużo lepiej. Dobra, jeszcze dwa. Bo widzę, że to w miarę ładnie pasuje, się komponuje. Raz, dwa. Dwa, trzy. No i spoko. Teraz to wygląda w miarę ok. Jeszcze powinna być w McDonaldzie taka tablica u góry, pamiętacie? Jeśli pamiętacie, lol, <laughs> mówię tak, jakbyście tam chodzili raz, wiecie, raz na kilka lat. Ej, w ogóle, no właśnie, zresztą, wiecie, to jest w sumie nawet ciekawe pytanie. Ej, możecie śmiało napisać mi, jak często odwiedzacie takiego McDonalda. Bo jestem teraz ciekawy. W sumie, bo to jest dość... Bo ja na przykład w McDonaldzie byłem ostatnio, no dobra, wczoraj, ale to się nie liczy. Więc średnio w McDonaldzie jestem raz na miesiąc, raz na półtorej miesiąca, no to myślę, że to nie jest jakoś często, nie wiem, no jak wy często odwiedzacie McDonalda? Możecie się pochwalić śmiało. Dobra. I teraz jedna z trudniejszych rzeczy, ponieważ trzeba będzie zaplanować, jak będą szły, jak się mówi, jak będą szły siedzonka w McDonaldzie. To damy jakąś skrzyneczkę, żeby powrzucać te niepotrzebne itemy, których teraz mamy za dużo. O, dokładnie, weźmiemy tylko jedzonko, bo ono będzie na pewno nam się przyda. I właśnie teraz zaplanujemy sobie, jak ludzie będą siadać w McDonaldzie. Krzesełka weźmy, zróbmy z tego ciemnego drewna. 9 wystarczy. A stoliki zrobimy właśnie z kamiennych płyt. Z kamiennych płyt. Ale teraz jak je poumieszczać? Normalnie w McDonaldzie siedzonka są... No w sumie są różnie porozmieszczane, jak się teraz tak zastanawiam. Może zróbmy, podejdźmy do tego nieco oryginalniej i po prostu zróbmy siedzonka takie, które się nie da wskoczyć genialnie. Takie zwykłe, myślę. Kurde, no ciężko, ciężko mi dobre. O, mam pomysł, jak można zrobić siedzonka, tylko potrzebujemy więcej półpłytek albo drewna. Dobra. Siedzonka możemy zrobić po prostu, zobaczcie. Trzeba wkopać jeden blok tu. Jeden blok tu. Jeden blok tu, jeden blok tu. Patrzcie, wklejamy tutaj drewno. Tu położymy po jednym i siedzonka będą wyglądać w taki sposób, zobaczcie. Myślę, że to spoko wygląda, nie jest najgorzej. I teraz andezyt, który tutaj odłożyłem, jednak się przyda. Weźmy w ogóle może go więcej. I skraftujmy sobie właśnie wole. 6 Mogłem je w sumie obciąć, żeby nie marnować, ale dobra. Jest ok. Wole.
I to wygląda spoko. Ej, myślę, że na takich krzesełach bym usiadł, ale wiecie co? Jeszcze bym spróbował się pobawić z drzwiami. Zobaczcie, tu jakieś takie drzwi. O. I to będzie mi się wydaje wtedy dużo lepiej wyglądać. I właśnie złożyłem genialnie Patryk, genialnie itesim, genialnie Patryk. Zużyłeś całe drewno. Błagam, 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 żeby było teraz tam w skrzyniach. Masakra. Ej, ja się czuję tak kompletnie zdezorientowany na tym odcinku, bo nie wiem co gdzie jest. Świerkowe. No nie. Świerkowe. No nie, nie, nie. Nie ma takiej opcji. Dobra. Myślę, że najwyżej resztę krzeseł możemy zrobić z tego rudego drewna. To skraftujemy go sobie trochę. Bo mi zostało go jeszcze trochę z wyprawy właśnie na... Jak się mówi? Z wyprawy na... Na biom sawannowy. No dobra. <laughs> Okej. Ale to w takim razie musimy też skraftować trochę tego. Jak się mówi? Trochę drzwi. Parę drzwi przynajmniej. Raz, dwa, trzy. Myślę, że 9 na razie wystarczy. I teraz zaplanujemy sobie krzesełka tutaj. Dobra. Więc tutaj musi być przejście. Ok, tu mamy wejście, więc tutaj dalej nie mogą być krzesła. Chyba że przedłużymy je aż dotąd. I myślę, że to też nie byłby taki zły pomysł. O dwa. Teraz wkopmy się tutaj. Hops. Musimy jak teraz ustawić ten blok. Nie mogę trafić. O! No nie! Źle! Dobra, jeszcze raz. Uff. Za wysoko. O, teraz będzie idealnie. Dobra, coś takiego. I teraz tutaj. Dobra, jest spoko. A zobaczmy w ogóle, jak to będzie wyglądać z rudego drewna. Myślę, że jest w porządku. Nawet myślę, wydaje, że chyba nawet trochę lepiej wygląda. Dobra, teraz tak. Tutaj na pewno będzie potrzebny jeszcze jeden stolik. Ja już to widzę. Ale teraz tak. On jest nieparzysty, więc może dociągnijmy go tutaj do końca. Hops, coś takiego. I wkopmy się tutaj raz i dwa. Spoko. Chociaż nie, bo tutaj musi być... No nie, znowu popsułem. Wiecie co? Teraz mi się wydaje, że to jednak przed... Zobaczcie, bo tu jest ogólnie wejście i oni tu będą czekać na swoje numerki. Więc tutaj powinno być jednak wolna przestrzeń, tak mi się przynajmniej wydaje. I tak by przynajmniej wypadało zrobić, zobaczcie. Więc zostawmy tutaj wolną przestrzeń i zróbmy dopiero stoliki w tych miejscach. Tu mogą być zrobione pod ścianą, tu nie będzie problemu żadnego. Nawet mi się wydaje, że będą lepiej wtedy się prezentować. Źle, chwila. Wkopmy się, raz, dwa.
Hops. A, znowu źle. Ej, okropnie się teraz kładzie to drewno, no masakra, nie mogę sobie poradzić. Ej, wow, już 16 minut odcinka. Dobra. Więc będziemy musieli szybko, szybko teraz sprężyć, żeby wszystko wybudować, żeby wiecie, nie przynudzać, nie przynudzać. I itesim, nie przynudzaj. Hops. Tu by można było zrobić taki grubszy stolik, bo w sumie tam nigdzie nie ma. A u góry walniemy takie stoliki właśnie pojedyncze. Tylko tam u góry może wystąpić mały problem. Ponieważ już wam mówię, że tam... Hops, hops. Że tam nie ma podłogi. Zresztą za chwilę wam pokażę podłogi. Znaczy, podłoga jest jednocześnie sufitem, że tak powiem... Jest tutaj sufitem, więc przez to nie możemy właśnie tam położyć tych bloków pod spodem i to może dziwnie wyglądać, więc postaramy się tam zrobić już takie normalne krzesełka, może takie pufiaste bardziej. Hops, hops, hops. I drewno pod spód. Ej, tak jest szybciej, trzeba najpierw było drzwi kłaść. <laughs> Zobaczcie. Hops i hops. O, tritsus dołączył, elo! Ja się z nim witałem, to dobra, już nie będziemy teraz mu przeszkadzać, tym bardziej, że za chwilę, że ten odcinek już długo nie będzie trwał. No i teraz chyba końcówka tak naprawdę została. Wystarczy dorobić parę tutaj tych andezytowych płotków i poustawiać je tutaj. Tu myślę, że zrobimy takie zwykłe kanapy, to i nie będziemy się bawić, wiecie? Tylko teraz tutaj może być problem z oj, źle. Jak to ma być kształt tych stolików ma wyglądać w ogóle? Wow. Półpłytki kamienne, teraz zobaczcie, jak skupiamy półpłytkę kamienną, wypada półpłytka kamienna, a nie cobblestone. Więc wow, jestem pod wrażeniem, nie powiem. Dobra. Teraz tutaj jakieś takie zwykłe siedzonka. To będzie dość ciasnawo, teraz zauważyłem. <laughs> No i dobra, no i tutaj. Zróbmy coś takiego. Może tutaj za daleko trochę nawet. Hops. Coś takiego może być? Nie, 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 musimy to trochę poprawić. Jednak dotąd będzie.
Bo nie chcę, żeby to też wyglądało aż, wiecie, zbyt źle. Znaczy coś takiego. Myślę, że to jest spoko. Oświetlmy tutaj trochę, bo widzę, że jest ciemno. Zostało nam 11 koblowych tych. Co by to można było z nimi zrobić? Myślę, że jak tu byśmy walnęli ozdoby takie właśnie, coś w tym stylu, z kamienia, to powinno wyglądać spoko. No i wygląda spoko. Teraz tak, tutaj. Walnijmy tu jakieś przypory. I może coś na kształt. Poczekajcie, szukam andezytu. Hops. Andezytu, poszukam craftingu do andezytu. Dobra, hops. I tutaj walnimy taką jakby... To będzie taka jakby podpora całej konstrukcji. Myślę, że to będzie spoko wyglądać. No i w sumie to spoko wygląda. Ej, to już w sumie zaczyna nabierać barw. Wow. Dobra, więc teraz tylko zostały nam tak naprawdę do zrobienia no jakieś tutaj tabliczki. Tu będą ludzie odbierać swoje numerki. Na przykład tutaj, o, dajmy na przykład numerek 28, 23, 24, 25, albo nie. Inaczej, tutaj musi być jakiś napis. Może nie, jak piszę na McDonaldzie? Możecie mnie poprawić, ale nie jestem pewien. Tutaj jest nie inaczej. Realizowane. Tutaj będą numerki 25. A tu damy gotowe numerki. Gotowe. Dobra, i tutaj będzie na przykład 21, 24, 23. W tej kolejności, żeby nie były po kolei. No i w sumie to wygląda teraz spoko. Tu może być jedna taka po prostu tabliczka. I nasz McDonald's w sumie nawet aż tak źle się nie prezentuje. Wiecie co? Jeszcze bym zrobił jedną rzecz w tym McDonaldzie, a mianowicie w tym miejscu... O, dealereq dołączył, elo! A, bo ja za chwilę z dealerkiem mam live'a, więc mówię, więc powoli już muszę kończyć. Elo. Dobra, więc obejrzmy się na nasz McDonald's z zewnątrz. Widzę, że tu jeszcze zostało trochę do wykończenia szyb. Myślę, że prezentuje się w miarę ładnie. Myślę, że skończę jego resztę na live'ach, więc co? Dziękuję wam bardzo serdecznie, że byliście ze mną na odcinku. Ja byłem Itesim. No i widzimy się przy materiałach. Elo! Uuu!